Dzisiaj <clears throat> K T M S X sto dwadzieścia pięć. Wymiana tłoczka. Zaraz tą kamerkę ustawię. Nie wiem, czy dobra. To jest rocznik dwa tysiące szesnasty. O, K T M młodego. No już trzecia wymiana tłoka u nas. Wstępnie mamy wszystko rozebrane, przygotowane do składania, te powierzchnie oczyszczone. Jeszcze tylko do otłuszczenia jeszcze raz. Tak naprawdę w K T M-ie dużo rozbierania nie ma, bo tak naprawdę tylko spuszczamy płyn. Demontujemy ten wąż, który łączy chłodnicę. I to wszystko. Cylinder do góry. <clears throat> Cylinderek <clears throat> już mamy tak wstępnie przygotowany. Pomyty po honowaniu, po mierzeniu. Jeszcze, że będzie go nasączyć, tylko nasmarować olejem. <clears throat> I dalej wskakuje selekcja B. Już czwarta. I teraz jakbyście zobaczyli, tłok po trzydziestu siedmiu godzinach. trzydzieści siedem godzin ten tłoczek zrobił. Ten też, ale ten na tym tłoczku przebieg jest taki sam, mieszanka taka sama, olej taki sam. Tylko tutaj nie był <clears throat> motocykl tak mocno rozgrzewany przed jazdą, czyli był odpalany i jeżdżony. Różnica jest, prawda? Niektórzy powiedzą, że ten tłoczek jeszcze polata, a tak naprawdę yy, po pomiarach trzy setki nie ma na tym tłoku, w tym miejscu. Tak jak mierzymy, brakuje trzech setek, czyli trzy selekcje nam przeskoczy. Kolejny tłok będzie też z tej samej firmy, czyli z Vertexa. Hmm, tu mamy cały zestawik. Łożysko oczywiście kupywane oddzielnie. Pierścienie i tłok ze sworzniem. I dalej wchodzi selekcja B. <clears throat> Czyli tam motocykl z przebiegiem sto, około stu czterdziestu motogodzin. I dalej jest selekcja B, ale może tylko przez to, że te tłoczki w miarę regularnie się zmienia. Tak naprawdę na selekcję B jeszcze ten cylinder troszkę jest za ciasny, bo zalecana, e, zalecany <clears throat> luz jest e, pięć setek przez Wossnera montażowy. Tutaj wychodzi cztery seteczki, ale jeżeli przechodziło to te trzy e, ostatnie tłoki na B, to myślę, że i teraz też będzie dobrze. To sobie zostawimy, żeby się to nie ubrudziło. Coś tutaj Vertex. O. Wklejeczkę mamy Vertexa. Chyba jeszcze nie mamy na tablicy. To sobie nakleimy. <clears throat> O, taką tablicę robimy sobie z wlepami.
Tu jest takie miejsce w sam raz dla niego. I teraz będzie komplecik. Światełko zapalimy. O. No tak to wygląda. Tu wstępnie wszystkie graty. Schowamy ten tłok na razie. Mamy przygotowane, wymyte. Cylinder po honowaniu. <clears throat> Zawór wydechowy. A wstęp to oczyszczony, tyle wystarczy. To nie jest po piaskowe, po szkiełkowaniu. Tyle wystarczy. Zawory wydechowe te <clears throat> pomocnicze, tak zwane dodatkowe też mamy wyczyszczone. Nowe uszczelniacze tutaj i tutaj. No i co tutaj poleci <clears throat> na cylinder? Nowa uszczelka, ta stara jeszcze jakaś tam nie jest zniszczona, ale jest już dosyć dognieciona, także lepiej to wymienić na nowe <clears throat> i będziemy mieli pewność, że nic nie cieknie. Gdzieś była ta uszczelka tutaj, jest w zestawie. To jest taka jako całość. Montujemy to, potem docinamy. Dobra, uszczeleczki pod cylinder. Akurat uszczelki to mamy z poprzedniej wymiany. Zawsze w zestawie przychodzi wam kilka takich uszczelek. Może niektórzy by się zastanawiali dlaczego, ale żeby ustawić switch, czyli odległość tłoka od głowicy, stosujemy różne grubości uszczelek pod, <clears throat> pod cylinder. U nas to było zero przecinek pięć milimetra, czyli pół milimetra. Ta uszczeleczka są jeszcze cieńsze, żeby doprężyć ten silnik, ale nie będziemy tego robili, zostawimy tak jak było, żeby było, nie było jakichś niespodzianek. No, nowe uszczeleczki pod te boczne dekielki i nowe uszczeleczki pod głowica. Składa się z takich dwóch części. Tutaj ważna uszczelka, żeby ją wymieniać. O-ring. <clears throat> Jeszcze czekamy na nową świecę. O, tak to wygląda. No i uszczelki. Te trzy. Pod głowicę i pod właśnie głowicę. Tutaj, żeby przy świecy nie przeciekało. No i te graty wstępnie pomyte. Za chwilę będziemy to składali. Może uda się coś nagrać z tego. Nowe podkładki. Pamiętajcie, żeby zawsze wybijać pod, pod śruby głowicy nowe podkładeczki i zawór chodzi jak trzeba, poczyszczony. Troszkę chodził z oparami, mam nadzieję, że teraz będzie trochę lepiej. Nie było żadnych problemów z tym, ale Jest wyczyszczone, przepolerowane te zaworki. Mam nadzieję, że będzie dobrze. No i co, widzimy się zaraz. No i co? Ten zawór wydechowy główny mamy poskładany. Otłuścimy to powierzchnię. Zamontujemy nową uszczelkę i będziemy powoli składali. No i co? Uszczelka na swoim miejscu. Teraz dekielek. Takiego zmywacza używamy do hamulców. Dobrze odtłuszczę, ale nie stosować go na gumę. Może uszczel <laughs> ten zmywacz lubi gumę, ale guma nie lubi zmywacza. I tak jak widzicie tutaj <clears throat> stara uszczelka już była wgnieciona, tak praktycznie na równo. Nowa troszkę wystaje, nie wiem czy widać. No, powinno to trochę lepiej doszczelnić. Tutaj żadnych wycieków nie było, ale taki zabieg w zestawie ta uszczelka była, także sprawdzimy, czy wszystko mamy. Zawór działa. Już mamy na miejscu. Te dwie śrubki z uchwytami montujemy od dołu, bo to są zaczepy do wydechu, do sprężyn wydechu. Zaraz trochę przyspieszymy tę pracę. osiem, sześć, ósemeczka. Zmniejszamy, żeby lekko dokręcało.
Teraz kluczem dynamometrycznym dokręcamy tyle, co powinno być. Kręcę nam się tu jedno i rozkręcić. Dobra. Teraz możemy odciąć nadmiar tej uszczelki. Teraz resztę zaworu poskładamy. Luźniutko działa, bez żadnych oporów.
Boczny otwarty, główny otwarty. I tak powinno być. No te śruby to warto zastosować trochę kleju, żeby nam się to nie wykręciło. Niebieski, nie czerwony, bo to będzie problem z wykręceniem. Też tutaj, z tego co pamiętam, dziesięć. Druga strona. No tą śrubkę też troszkę kleju. Troszkę powiedziałem, a tu się wylało.
Dobra. I te małe zabezpieczenia. Tu też te śrubki montujemy na kleju. Trochę oczyścić. Odtłuścić. Wlepy, żeby się nie zgubiły. Się ciasno robi. Jak już suche, to odrobina kleju. Niedużo. Tak, żeby w przyszłości dało się to wykręcić. Dobra, teraz podkładeczki. Obydwie takie same. Mają wypracowane miejsca i stożek. Także nie ma możliwości tego pomylić. I kluczyk. Druga strona. Pam, pam.
Nadchodzi noc, idę na dwór. Nie idę z dupą do parku. Wychodzę se do chłopaków.
Podkładka w dobrym miejscu się ustawiła.
Jebniemy parę browarków.
Dobra.
Parę browarków. Jebniemy parę browarków. Jebniemy parę browarków.
Gdy mam ochotę palić dynks, to ustawiam się z moimi ziomami. Zazwyczaj z Jacem, bo to jest mój kimosabi, czyli zaufany friend, solo się nie wali. Solone cipsiaki, kapary my nie jadamy. Na bimby zakładamy, co w szafie najlepsze mamy. Dlatego trykot Juve często zalany dzikami. Bravi ragazzi nie mamy, choć mają fajne traki. Zakładam maksy i wychodzę se na małkę.
Jeszcze raz sprawdzimy.
Nadchodzi noc, na dwór. Nie idę z dupą do parku. Wychodzę se do chłopaków.
Tak jak instrukcja mówi.
Jebniemy parę browarków.
Ok.
Parę browarków. Jebniemy parę browarków. Jebniemy parę browarków.
No i co?
Dzisiejsza noc, ja nie wchodzę pod koc, schodzę pod blok.
Zawór wydechowy mamy poskładany.
Chyba weszedł już drops, bros. Coś kurczę śmiesznie swędzi mnie nos. Muszę chyba coś zjeść, los pollos hermanos. Słyszę jej głos, mówi dawaj skarbie.
Działa.
Wbijamy na parkiet, jakby dzień miał nie nadejść. Nie Despacito, nie Migos. Leci Sherry Lady, Backstreet Boys, wow. Nadchodzi noc, na dwór.
No i tyle na razie.
Nie idę z dupą do parku.
Zaraz będziemy zakładali do motocykla uszczeleczki, także na razie.
Wychodzę se do chłopaków. Jebniemy parę browarków. Parę browarków. Jebniemy parę browarków. Jebniemy parę browarków.